Cześć, witam na kanale infouprawa. Jesteśmy w gospodarstwie Kamila, który jest specjalistą od uprawy dyń olbrzymich, jak również od uprawy czosnku słoniowego. Ponadto Kamil hoduje dżdżownice kalifornijskie. Zobaczcie wszystko, jak to tutaj wygląda. Zapraszam do oglądania. Spójrzcie sobie, jakie piękne dynie. Dzisiaj poznamy sekret ich uprawy. Coś wspaniałego. A zobaczcie sobie, jaka ziemia, jaka pulchna. Ile tu można podkopać. Dzisiaj się podpytamy Kamila, co on tutaj robi. To znaczy ja wiem, ale zobaczycie to na filmie. Dzień dobry. To co, odpalamy? I to jest traktor działający i to bardzo dobrze działający. Case 774. No a tutaj Kamil ma czosnek i to niezwykły czosnek, bo czosnek słoniowy. Zobaczcie sobie, jakie piękne, duże. I często pytacie się mnie, gdzie właśnie można taki czosnek kupić. To oczywiście żadna współpraca nie jest, ale Kamil ma taki czosnek na sprzedaż i w komentarzu pod tym filmem będzie link do zakupu, jak również w opisie tego filmu również. Zobaczcie sobie, ile tego jest. Niesamowite. Bardzo dużo tego czosnku słoniowego. Tu jest około 2000 czosnków słoniowych. Mnóstwo. I z tymi ząbkami to też jest tak, że Kamil wybiera, bo mogłoby być tak, że kupicie sobie całą główkę, no i tam w środku będzie jakiś ząbek zepsuty, więc Kamil sprzedając ma pewność, że te ząbki są bardzo dobrej jakości, bo wszystkie sprawdza. W sprzedaży też możecie sobie kupić cebulki przybyszowe, akurat od Kamila nie, bo Kamil tego nie sprzedaje, bo tutaj macie tak, to nie zawsze to też wschodzi, a jak wzejdzie i wyjdzie, to wyjdzie takie coś. Wyjdzie z tego jeden taki ząbek, gdzie w teorii powinna za rok być główka, ale zdecydowanie lepiej rozmnożyć sobie z ząbków zwykłych. No a potem z takiej cebulki, no to wyjdzie mniej więcej taka główka, czyli no mała. No. No a tutaj między dwiema tykwami a cebulą kury, którymi się zajmuje tata od Kamila. No a tutaj też jego przepiórki. Przegrabiarka do siana. Zobaczcie sobie, jakie sprzęty. Talerzówka. A tutaj tata od Kamila zajmuje się też królikami. Zobaczcie sobie, jak te króliki wyglądają. Spójrzcie sobie. Dżdżownice kalifornijskie. O, spójrzcie sobie. Patrzcie. Tutaj mamy dżdżownice kalifornijskie. One mają obornik i one sobie to przerabiają, przerabiają. Potem obornik jest dawany w tamto miejsce, one sobie przechodzą. No i Kamil ma tutaj taki wspaniały nawóz. No i tutaj mamy wykorzystywany nawóz z dżdżownic kalifornijskich w postaci takiej, natomiast też można sobie zrobić wywar. Proszę sobie spojrzeć, nawadnianie dżdżownicowe. <laughs> Tutaj mamy pojemnik. W pojemniku dżdżownice kalifornijskie. Tutaj jest dany obornik, obornik króliczy. No i one go przerabiają. Tutaj leci woda ten i później wychodzi takie coś, taki wywar. Zobaczcie sobie.
Tak. I to jest potem filtrowane jeszcze tutaj. Tu chodzi o to, żeby to było w miarę czyste do pompy. No i ten nawóz do podlewania jest tutaj wyciągany przez pompę, która jest w środku beczki. Beczka jest wkopana do ziemi. Dla mnie coś wspaniałego. Tutaj na tym polu są 4 dynie. Każda dynia zajmuje mniej więcej 70 metrów kwadratowych. Spójrzcie sobie, są bez żadnych osłon. I zaraz zobaczymy dalej, ale przejdźmy już do tej pierwszej. Co tutaj się dzieje? Mamy taką dynię i ona jest tutaj podgrzewana za pomocą kabla grzewczego, ale to nie jest tak, że ten kabel łączy się z tą dynią, tylko jest wokół niej. Tu mamy piasek, ta dynia jest na tym piasku i ten kabel sprawia, że ta dynia rośnie szybciej. W skrócie powiem tak, tutaj bardzo ważne jest nasionko, bo tutaj genetyka jest bardzo ważna. To nie chodzi o GMO, tylko chodzi o to, że ktoś już wyhodował dużą dynię, no to z tych właśnie nasion zebranych macie szansę na znowu taką dużą niż z takich podstawowych. Możecie sobie kupić owszem nasiona ze sklepu dynia Atlantic Giant, która może Wam dorosnąć załóżmy do masy 200 kg. Natomiast tutaj chodzi o to, że przez pasjonatów przez wiele, wiele lat doszliśmy już do takiego momentu, że rekord świata to jest mocno ponad tona. To, co tutaj jest też ważne, to przygotowanie gleby. Kamil tutaj ciągle <laughs> glebogryzarkę robi, ciągle. Właśnie dlatego ta gleba jest taka pulchna, ale nie tylko. Ponieważ ta gleba też jest nawożona. Ta gleba jest też nawożona nawozem z dżdżownic kalifornijskich, które Kamil hoduje. To jest tutaj bardzo ważne. Zobaczcie sobie, każdy pęd jest tutaj przysypany. To są takie niby niuanse, które każdy czynnik sprawia, że ta dynia ma więcej kilogramów. Pędy są przysypywane. A dlaczego? Dlatego, że z tych pędów rośnie korzeń. Więc tutaj nie mamy tak, że ta dynia jest karmiona z jednego miejsca. Ta dynia, która jest tutaj, ona jest karmiona z całego tego krzaka, bo wszędzie te pędy tutaj weszły i wszędzie jest korzeń. Wszędzie korzeń pobiera składniki pokarmowe z gleby, jak również wodę, którą dostarcza potem do tej dyni. Między innymi przez to ona jest właśnie taka duża. Tutaj ważne jest też dodatkowe nawożenie, to znaczy na samym oborniku, na kompoście, na tym nawozie właśnie z dżdżownic, Kamil mówi mi, że tak by mniej więcej zdobył wynik dynie 300-400 kg. Natomiast wspomagając dynię, i to nie jest tak, że przenawożenie czy coś, w rozsądnych dawkach, tak jak nawozimy warzywa zwykłe. Wspomagając tą dynię, wiedząc, że na początku ważny jest między innymi azot, a jak już ta dynia się tworzy, to w szczególności potas, wiedząc takie właśnie rzeczy, no to jesteśmy w stanie dużo zwiększyć właśnie masę dyni. To jest też tutaj bardzo istotne, że każda dynia tworzy pędy, jest pęd główny, który sobie rośnie, rozdziela się na pędy boczne i z tych pędów bocznych tworzą się też pędy boczne. I Kamil obrywa te pędy boczne z pędów bocznych. Zostawia, o, zobaczcie sobie.
Stworzył się pęd boczny z pędu bocznego. No i tutaj już na ten pęd nie ma miejsca. On tutaj jest niepotrzebny. Swoją drogą tutaj możecie zobaczyć właśnie korzeń z pędu. Tutaj jeszcze jeden taki bardzo ważny tajnik. Zobaczcie sobie, to jest dynia. Ona jest przykryta. Przykryta jest dlatego, żeby słońce do niej nie dochodziło, przez co ona będzie większa, będzie się lepiej rozwijała, później zacznie dojrzewanie. No i teraz ściągamy, co Kamil tutaj ma. O, prześcieradła były i mamy taką dynię. To jest dynia squash, dynia zielona. Tam była dynia Atlantic Giant. O, czekajcie, o. A tutaj mamy dynię squash. Swoją drogą widać to niesamowicie. Tyle tych liści. No i mówią, że mniej więcej jeden liść to jest kilogram masy dyni. Można tak przyjąć, różnie o tym mówią. Dużo jest takich właśnie informacji swoją drogą porównanie z ręką i jakby coś tam gniło w jakimś miejscu. Podgniwało lekko. To można na przykład wiatrak uruchomić. Można przysypać cynamonem. Kamil tutaj nasypał cynamonem, żeby to tutaj w tym miejscu nie gniło. Kamil też jak kiełkuje, no to posypuje nasionko cynamonem. No różne właśnie są takie niuanse. Spójrzcie sobie, całe pole dyniowe. Właśnie ta dynia, jedna dynia squash, no według moich informacji ma szansę na zdobycie rekordu Polski. Więc trzymamy kciuki za Kamila. No a tutaj dwie dynie Atlantic Giant. Przepiękne. Ja nie mam szans na taką wielką dynię w tym roku. Jestem pełen podziwu tego, co Kamil tutaj robi. To jest no, prawdziwa pasja. Wiele godzin czasu spędzone przy tych dyniach. Mniej więcej 1,5 godziny dziennie. W tej chwili Kamil ten czas poświęca na zakopywanie pędów, ale też no, na tutaj, na glebogryzarkę, też na usuwanie tych pędów bocznych z pędów bocznych. No a tutaj porównanie ręki Iwonki z liśćmi dyni. No, liście ogromne. Nie widać tego na kamerze aż tak, jeżeli chodzi o odcień, ale są to piękne, ciemnozielone liście. A tutaj kwiatek od dyni. Kwiat męski. Patrzcie, jaki duży. Przysypywanie dyni. Odgarnięto trochę ziemia. Usunięte pędy boczne z pędu bocznego. Usunięty kwiat żeński, który jest niepotrzebny. Pousuwane właśnie to. W tym miejscu tutaj będzie rósł korzeń. Tutaj, tutaj. O. I tak Kamil przysypuje dynię, żeby ten korzeń miał łatwiej. I zobaczcie sobie. Tak to wygląda. Mniej więcej w okolicy 40 dnia, gdy rośnie dynia, powinno się zakończyć pędy, czyli usunąć końce tych właśnie pędów. I Kamil w zeszłym roku sobie spróbował, mniej więcej właśnie od drogi, zostawił sobie taką dynię i ona urosła mniej więcej właśnie dotąd. To jest około 140 metrów kwadratowych. No ale to się okazało być troszkę błędem, ponieważ ta dynia nie dorosła do rozmiarów, które mogłaby mieć, gdyby się zakończyło te pędy wcześniej, właśnie w okolicy 40 dnia. No ale to, co tutaj mówię, to nie jest, wiecie, taki przepis, że tylko tak, bo to do tego wszystkiego należy podejść indywidualnie. Przykrywanie dyni. Proszę.
O, a tutaj najmniejsza z dyń. Proszę zobaczyć, malutka, ale ona będzie rosła. Największy przyrost dynia ma między 30 a 50 dniem. No i tutaj też to warto pokazać, że ten pęd jest wyginany, ponieważ ta dynia zajmuje tyle miejsca, że jak on by był prosty, no to ona by na ten pęd weszła. No a tutaj wielkie pole gryki. I prawdopodobnie po tej gryce będzie uprawiane tutaj pszenżyto. Fajnie to wygląda taka połać, ja lubię takie. A tutaj miejsce wielu i zdziwicie się, jakie są tu przepiękne cebule. Bo pomidory, no to no, po prostu pomidory bardzo fajne i tak dalej. I oczywiście warto je tutaj też pokazać, co tutaj się dzieje. Natomiast w tym miejscu spójrzcie sobie na wielkie bycze cebule. Zobaczcie sobie. Arbuzowe. Przepiękna. Zobaczcie sobie. Porównanie z ręką. Takie piękne cebule. No ta taka troszkę mniejsza. Zobaczcie sobie. I Kamil ma no, z 10 takich cebul. Tu jest jedna w doniczce, ale to są cebule giganty. Takie sobie też można kupić w sklepie. To znaczy, no, oczywiście no, lepiej jest z własnych nasion, natomiast takie wielkie odmiany to jest choćby Ailsa Craig, Exhibition, które rosną mniej więcej do masy kilograma. Ale jak zbierzemy sobie taką cebulę i wysiejemy ponownie, no to załóżmy, jak ta cebula urosła do kilograma, no to mamy większe szanse z tych własnych nasion niż z tych nasion kupnych, sklepowych. Na cebulę o masie kilograma lub większą. No a tutaj nawadnianie bez pompy. Taśma kroplująca i proszę. Piękna lawenda i korzystające trzmiele. Zobaczcie sobie.
O, tu zrób ujęcie, patrz.
Proszę zobaczyć tu. Tu. Iwonka mi pokazuje, żebym jeszcze tu nagrał. O, liścia nie. A tutaj przepiękne jeżyny na konstrukcji. Dużo. Dużo tego. Iwonko, zobacz. A tutaj mini plantacja borówki od Kamila. Proszę sobie zobaczyć. Różne odmiany. Najlepsza dla Kamila jest odmiana Blue Jay. Dla mnie najlepsze to jest Chandler i Blue Crop, ale każdy ma swoje gusty. Spójrzcie sobie, jakie wielkie borówy. Odmiana Chandler. Wielkie byki. O! <laughs> Aha. Po lewej pomidory, po prawej ogórki gruntowe. Dynia ośmiornica, patrzcie, jaka piękna. No a w tym miejscu był ten czosnek słoniowy. No i na tym zakończymy. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie coś miłego Kamilowi napisać w komentarzu. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.